Dzisiaj nastał ten legendarny dzień, w którym jedziemy szukać pet shopów z generacji czwartej. To właściwie to, kurde, no nie wiem, no ale tych blind boxów, w których będzie jamnik, więc chodźcie ze mną jechać, e, bo jadę rowerem. No, więc let's go! Dobra, a więc jak widzicie, już jestem tutaj w Biedronce i znalazłam je, Boże, ja się tak cieszę, że je znalazłam. I w ogóle były wszystkie, wszystkie dostępne, a tutaj już sobie jadę rowerkiem szczęśliwa do domu z moimi zdobyczami. O matko, czy wy to widzicie? Co za mną jest? Jezu, ja się tak cieszę, że ja je dorwałam, dosłownie u mnie były wszystkie. Mega się cieszę, naprawdę, bo niektórzy mówią, że u nich w ogóle nie ma już, a ja byłam około jedenastej, nie, około dwunastej byłam w Biedronce i dosłownie ani jednego nie było wykupionego. Co prawda one były delikatnie schowane. No ale wiecie, więc ja uznałam, dobra, biorę piątkę plus jeszcze ten kartonik dostałam, więc ostrość, o, dziękuję. Więc mega fajnie i dobra, czas je otworzyć, bo ja tutaj już nie wyrobię, siedząc tak i patrząc tylko na nie. Dobra. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia teraz, e, jaki pet shop jest w jakim pudełeczku. Więc będzie bardzo randomowo. Ja bym wzięła najpierw tego. E, mam oczywiście nożyk. Może delikatnie wezmę na dół, będzie mi łatwiej. W ogóle bardzo się cieszę, że zainwestowałam w statyw, naprawdę. To był bardzo dobry zakup, bo inaczej by <laughs> było ciężko mi nagrywać teraz, a tak to widzicie sobie, o, dobra. I te, tada, co my tutaj mamy? Halo, proszę, o, o, dobra. Ej, jak ładnie ja to otworzyłam, wow. Dobra, tutaj jest karta, więc może nie patrzmy jak na razie, bo ja nie pamiętam, co tam kupowałam. I dobra, ja już widzę, czy wy to widzicie? Ja... Ach. O matko, ej, ale ładny jest ten miś. Ej, bardzo ładny jest, widzicie? Ej, naprawdę? Moim zdaniem teraz to Basic Fun się poprawiło. W porównaniu do tego, co było wcześniej, to oni się naprawdę poprawili, bo ten miś, on wygląda na naprawdę dobrze zrobiony, jakby był. I no dobra, ten mechanizm nie jest jakiś super, ale <laughs> ale on sam w sobie, te oczka się tak mienią, są takie domalowane i w ogóle. Co prawda mam wrażenie, że te farby i akcesoria jednak są trochę takie, wiecie, takie budżetowe, ale i tak już się ogarnęli. Ej, ładny jest ten miś, podoba mi się. Właśnie się zastanawiałam, czy nie chcę jeszcze tego, ale uznałam, nie no, za dużo pieniędzy bym wydała i trochę szkoda mi było. Ej, czy oni do... Ej, nie dodają w końcu tych coinów? Jakby ja totalnie zawsze je wyrzucałam, praktycznie zawsze, zawsze. Ej, ładny jest ten miś.
Słodziak taki. Dobra, to tutaj słodziaka położę. Tutaj mamy kartę. Ej, szczerze mówiąc, trochę szkoda, nie wiem czemu, ale ja bym chciała, żeby one miały imiona. Fajnie by było, gdyby je podpisywali. Dobra, szybki przegląd ulotki. O matko, tutaj jest collie z heterochromią. Ładny. Ej, ten jest ładny. On tutaj jest do zdobycia w tym? Ej, jego nie widziałam. A nie, nie jest do zdobycia. <laughs> Myślałam, że jest, dobra. Co to jest za kapibara? Ej, to jest kapibara! Nie, to nie jest kapibara. Nie wiem, co to jest, ale super. I żółwik, o matko, jak ja lubię żółwiki. Dobra. Tutaj mamy... Uuu, ej, one są coraz ładniejsze, naprawdę się postarał. Ej, ten piesek jest w sumie ładny. Może go będę miała? Nie, no nie, <laughs> niestety nie będę miała. Jamnior! O wow, jaka tutaj dama! I szynszyla, szynszyla jest śliczna. Dobra, koniec tego przeglądania, czas na kolejne figurki. Kolejna figureczka tutaj leci. Jestem bardzo ciekawa, która będzie, znaczy nie no, co tutaj będzie, bo kurde, no i wiecie, ja wybierałam te figurki, ale nie powiem wam, co w którym jest, bo celowo ustawiałam totalnie randomowo. Dobra. Co my tutaj mamy? Krówkę! O, on, ojejku! Ej, to chyba było z Kolim identyczna akcesoria, tak mi się wydaje. To taka akcesoria. Kurczę, czemu to nie stoi? Ojej, ej, ta krówka jest słabo zrobiona, tak mi się wydaje. Bo tutaj trochę ta farbka wyleciała, ale możliwe, że to jest wada jednej figurki. Ej, ale ona jest ładna, jaka słodzinka! Ej, Jezu, ja lubię krówki. Krówki są takie słodkie. Takie, wyglądają jak takie kochane ciocie, takie wiecie, takie dzień dobry, taka, no słodka jest bardzo i w ogóle jest bardzo ładna. Podoba mi się ten design w sumie, ale gdyby była w bardziej pastelowych kolorach, że to by było troszkę bardziej pomieszane, jakby, jakby takie, wiecie, jaśniejsze, to w ogóle by była wow. Ale ładna króweczka. No nie, tutaj mi się przewala wszystko teraz. O, proszę bardzo, tutaj krówka. I tutaj mamy w sumie tę te, ulotkę i króweczkę. Jaka słodzinka ładna. Dobra, kolejna figureczka. Poczekajcie. A S M R, bo jeszcze mam bardzo brzydkie paznokcie, więc bardzo was za to przepraszam. Ale muszę je zdjąć i sobie zrobić jakieś ładne. Bo ja je bardzo na szybko robiłam, totalnie na szybko. I kurde, no tutaj już sobie jednego zdjęłam. No i muszę skórki powycinać i w ogóle dużo roboty. O matko, to jest chihuahua! A, czy wy to widzicie? Chihuahua. I jego, mi się tak podobają chihuahy. Naprawdę, bardzo mi się podoba.
Ona jest troszeczkę chyba tak delikatnie wzorowana na tej takiej chihuahua, która była w G dwa, tak mi się wydaje. O, i placuszek tutaj jest jeszcze taki, o, i taka chihuahua. Ładna. Hmm. Tutaj, proszę bardzo, tutaj będziesz sobie stać. Tutaj wyrzucę kartonik i w ogóle. Karta z chihuahuą. Ojej, ona tutaj ma jakąś kawusię, o matko, jaka fajna. Dobra. Mm. Kolejne figureczki. Halo, gdzie jest mój jamnik? Bo oczywiście myślę, że się domyślacie, że jamnik musiał być wzięty przeze mnie. E, bez niego to bym nie przyszła do domu, po prostu, no wiadomo, trzeba. I szczerze mówiąc, bardzo się cieszę, że w ogóle w moim mieście jest Biedronka. I bo moje miasto to nie jest takie miasto, tylko takie trochę wsiowe, nie? A jest Biedronka. O matko, jest jamnik tutaj, dobra. I ten, i się mega cieszę z tego powodu, bo nikt nie wykupił. Dosłownie jakby były normalnie pet shopy i pewnie tam będą. O matko, jaki ładny pan tutaj się trafił. Ja cię kręcę i ma hot dożka oczywiście. Tutaj proszę bardzo. Ale jakie ładne ma cieniowania tutaj. Mm. Dzień dobry. Taki ładny, fajny, podoba mi się. Ej, słodki ten jamniorek, taki ja. Ej, szczerze, bardzo ładnie wygląda moim zdaniem. Naprawdę Basic Fun zrobiło glow up. Naprawdę. Bardzo, bardzo duży. Tutaj położę jamniora. I przedostatni pet shop już. I tutaj, kurczę, co tutaj może być? Hmm, pomyślmy. Co byście obstawiali, że ja tutaj wzięłam sobie? Hmm. Nie no, ja wiem. Dobra, ten ostatni to tam popsuję <laughs> nawet. Nie pokazuję wam jeszcze karty. A pet shopa już wam pokazuję. Tu, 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 tu. Jest lisek. Matko, jak on mi się podoba. Ej, on jest mega ładny i ma kubeczek tutaj taki śnieżny. I trochę nie pasuje, że ma kubeczek śnieżny, a ma w oczkach e, te kwiatuszki, ale dobra, to może już jest bardzo duże czepianie się moje. Ale ej, szczerze, jest bardzo, bardzo ładny. Na żywo wygląda o wiele, wiele lepiej. Ej, no jest ładny, jaki słodziak w ogóle. Ej, ma chyba delikatnie obtarty nosek. Dziwne w sumie. O nie, a tutaj coś poszło nie tak z tą farbą. Widzicie to? Ona jest taka jakaś dziwna. Ale dobra, się czepiam tam. Ła, ej, ładny jest ten lisek, podoba mi się. Dobra, to niech tutaj sobie postoi.
A tutaj co my mamy? Kartę liska śnieżnego w, z kwiatkami w oczkach. No dobra, ogólnie to czas wyjąć ostatnią figureczkę, czyli tutaj koalkę. E, to może ja wezmę te figurki delikatnie na bok. Mm, I weźmiemy się, zabierzemy za koalę. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak ja mam ją, e, wiecie, jakoś tak otworzyć, żeby, wiecie, nie skrzywdzić pudełka jakoś bardzo. Ale w ogóle, czy tylko mi ten wzór się kojarzy z marką Victoria's Secret? Jakby mam wrażenie, że naprawdę <laughs> wygląda identycznie, że tutaj brakuje tylko napisu jakiejś Victoria's Secret albo coś, nie wiem, kolabo po prostu pet shopów z, e, z tą Victorią. Dobra. Jak ja go mogę... Okej, tutaj jest jakaś taśma. Ja nie chcę zepsuć tego pudełka, bo to szkoda mi, szczerze mówiąc. Aha. O, dobra. I czy ja bym mogła go jakoś wyciągnąć stąd? Ej, bo mi jest głupio tak ten... Halo, proszę, chodź do mnie, Pet Shopie. Pet Shopie, chodź do mnie. Ej, no jak ja mam go wyjąć stąd? Czemu on tam jest jakoś przyklejony? <laughs> Ej, ja nie wiem. Ej, to poczekajcie. Może ja to ogarnę sama. Jakoś. Okej, ej, dobra, mam. Mam, udało mi się. Delikatnie wykrzywiłam kartonik, ale jest... Ej, ona jest śliczna, taka słodzinka. Eee, no halo, jak ja mam ją wyjąć stąd? O, dobra. Pociągnę za ten sznurek, rozwiążę i wyjmę ją stąd. Uwolnię cię, biedaku mały. Dobra. O jest, dobra, udało mi się. A więc to jest moja piękna nowa koala. Jest śliczna. I ma dziurkę oczywiście. Ej, ładna, bardzo, bardzo ładna. W ogóle patrzcie, jaki mam syf po tym. Tyle figurek, a tyle syfu. No kurde, aż dziwne, nie? A tyle syfu? Matko, przecież to jest pełno śmieci jakichś. No bo tutaj jeszcze poszło, o.